Dzisiaj taki kontrowersyjny temat, czyli zimowy wgląd do rodziny pszczelej. Teoretycznie wszystko jest tip-topik, bo te pszczoły tutaj sobie przejdą i będą do góry wybierały pokarm i będzie wszystko super. Natomiast istnieje takie ryzyko, że one się nie przestawią, bo to jest zabrana ramka, to jest mój błąd oczywiście. O, tutaj zabrałem ramkę, to jest mój błąd. I ta rodzina się tak uwiązała tak dosyć dziwnie. Ale żeby ją uratować, to ją przesunę. O, ramkę zakarmioną w pełni. Jakąś drugą. O, ten kłąb się już tutaj zaczyna. Proszę bardzo. Te pszczoły już są tutaj. Czyli zajmują raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem uliczek. Na ramce dodano. Teraz trzeba bardzo delikatnie to wszystko przesunąć. O. To jest taka do dupy robota. Tej pszczoły tutaj jest naprawdę multum. Nie wiem, czy to widać. No i teraz ją przesuwam.
Kicia, chodź. Kilka dni później zaglądamy do tej samej rodziny, w której przestawiłem ramki. Tak jak na załączonym obrazku, tam pszczoły były na ścianie tutaj z tej strony, już ich nie ma. I kłąb już jest centralnie tutaj. To jest ta rodzina, w której jest tak bardzo dużo pszczoły. Mamy o tutaj pszczołę, tu, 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 tu. Tu mamy raz, dwa, 4, 5, 6, 7, 8 uliczek na Dadancie pszczoły. Czyli operacja przesunięcia pszczół ze ściany zakończyła się sukcesem.